Tak, wiem, co dopiero temu nagrywałem. Ten odcinek, jak pobrać te mody. Nie? Skąd je jakby wziąć? O, może takim to sposobem powiem. Ale pamiętacie, jak obok tego mojego folderku Security Craft było takie pudełeczko, co nie? I obiecałem wam, że nagram wam odcinek, jak to pudełeczko oczywiście pobrać. Więc w dzisiejszym odcinku wam to pokażę. Ja już nie będę przedłużał i zapraszam do oglądania. Ok, wchodzimy w link w opisie. Oczywiście i wszystkie jakieś linki strony będziecie mieć w opisie. Download WinRAR. A czekajcie, może to zrobimy prościejszym sposobem. Tak, tak się da? O, da się tak. Download tutaj. Kiedy już to mamy, ja tutaj już pobrałem to, bo też jakby to komuś nagrywałem, jak to pobrać. No i teraz, gdy jesteśmy już tutaj, to musimy w to wejść. Dać tak. Install. OK. Down. Następnie wszystkie pliki powinny nam się przetworzyć w WinRara. Wszystko zamykamy. No i to jest tyle. No mam wszystko w WinRarze, nie? No i takim oto sposobem mamy po prostu wszystkie pliki jako WinRAR. No więc no to jest na tyle. No obiecałem wam, że to wam zrobię, no to zrobiłem. Więc trzymajcie się, cześć!